No hej, cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony AsCyś, a to jest tygodniówka. Tak, wiem, że dawno tygodniówki nie było, miała być regularna, ale no niestety wyszło jak zawsze wyszło. I myślę, że taki jeden odcinek z tygodniówki może być z racji tego, że idzie już maj, a w maju będą nowe serie, ale to za chwilę. Też o tym, że mam, że już powoli mi się kończy urlop, ale to też za chwilę o tym może powiem, o ile nie zapomnę. A też możesz teraz zostawić łapeczkę w górę, komentarz i subskrypcja. Bardzo, bardzo mile widziana. I tak, moi drodzy, już powoli, powolutku zbliżamy się do pięciuset filmów. Wow, niby nic, ale zawsze coś. No szkoda, szkoda, że tych pięćset subskrypcji no do końca tego miesiąca nie dobijemy, ale no nic na siłę, zrozumiałe. Ale co się dzieje, gdzie się dzieje, co z majem, co z majówką i tak dalej i tak dalej. I tak, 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 już wam mówię, moi drodzy, tak. Serię, którą y, w tym miesiącu skończymy, czyli do końca kwietnia skoń-, skończymy Call of Duty Modern Warfare dwa Campaign Remaster. Tak, seria bardzo fajna, polecam oglądania, subskrybowania oraz komentowania. W tym miesiącu też zaczęliśmy Barn Finders D L C American Dream, który już w sumie pojawił się na y, moim kanale wczoraj. I dzisiaj drugi odcinek się też pojawi, także zapraszam do obejrzenia. Mam nadzieję, że się wam bardzo spodoba. Yy, tak, czyli z tego to będzie chyba na tyle. Nie no, jeszcze jest Life is Strange, który nagrywam drugi sezon. I w tym miesiącu, no niestety nie uda mi się skończyć tej gry, ponieważ jest, jest jeszcze do tego D L C, ale gra bardzo wciągająca. Polecam komentowania, oceniania i subskrybowania mojego kanału. Yy, no dobrze, co do mojego urlopu, tak jest, yy, miałem urlop, wypocząłem, yy, udało mi się nagrać kilkanaście odcinków z różnych gier, ale to już za chwilę powiem, jak dojdziemy do miesiąca maja. Tak, już mi się powoli kończy urlop, ostatnie moje dni zostały, także postaram się troszkę jakby przymaksować, żeby pociągnąć tę serię jak najbardziej do przodu i mieć też na zapas tych odcinków, bo wiadomo, po pracy ja wracam, jestem zmęczony, brak chęci na nagrywanie, czasami no mam ten brak chęci do wrzucania odcinków, ale postaram się, żeby to już regularnie było wrzucone, chociaż po jednym odcinku na moim kanale.
Dobrze, co do maja, jakie w maju... Ktoś coś wierci, ale okej, mam nadzieję, że tego nie będzie słychać. Dobrze, co do maja, co do maja, co do majówki, co się pojawi, jakie nowe serie i p, i t p i jakie plany, czyli tak, już wam mówię. No, w maju na pewno pojawi się barn finders, D L C American Dream, czyli jak już, no dalej jakby kontynuacja tej gry, która będzie w maju. I w maju będę chciał zakończyć te D L C, czyli mam nadzieję, że mi się uda, bo w maju też wychodzi kolejne D L C, które będę chciał ogrywać. I mam nadzieję, że też uda mi się w maju, w maju to skończyć. Jeśli chodzi o Life is Strange, to myślę, że do połowy maja uda mi się mm, skończyć główną fabułę i zacząć dodatek, czyli tak zwany D L C, który mam nadzieję się wam też bardzo spodoba. Jeśli chodzi o Call of Duty Modern Warfare dwa Campaign Remaster, to po tym będzie Black Ops dwa, którą jakby już kilka odcinków na zapas mam nagranych, w razie czego. I na pewno pojawi się już w maju, także oczekujcie, subskrybujcie oraz komentujcie, bo gra mnie bardzo wciągła. Chciałem nagrać, nagrałem. Okej, okej. Kolejna gra, która się być może niektórym osobom spodoba, może niektórym nie, ale warta obejrzenia, to jest Dead Space trójeczka. Tak, tak. Chcę skończyć yy, wszystkie trzy yy, sezony, że tak powiem. Dead Space jedyneczkę skończyliśmy, Dead Space dwójeczkę skończyliśmy. Oczywiście wiem, że wyszedł remake Dead Space'a jedyneczki, może ogram, nie wiadomo, zobaczymy. Także teraz się wziąłem za trójeczkę, którą też kilka tych odcinków mam już nagranych na zapas, w razie czego. Kolejna taka seria to jest Saints Row trójeczka The Shirt, Shirt, coś w tym stylu. Też już mam jakby kilka tych odcinków nagranych. Seria mnie troszkę wciągnęła. Nie wiem, tak jakoś miałem ochotę sobie zagrać w to, zagrałem, mówię, no to jak się nagra, to się nagra. No to kilka odcinków mam już nagranych, także nic innego, tylko w maju oczekiwań na tą serię. I tak najlepsza i taka seria, która mm, postanowiłem nagrać, To jest Wiedźmin i jedyneczka. Tak, Wiedźmin jedyneczka powinna być na live'ach. Yy, I miałem to zacząć ogrywać w sierpniu, sierpień, wrzesień, ale zmieniłem plany i, i Wiedźmin jeden pojawi się na odcinkach. Tak, to będzie taka odcinkowa seria, która też w maju pojawi się, także nic innego, tylko oczekiwać, subskrybować, komentować. Jeszcze na karcie społecznościowej dam o tym znać. I na pewno jeszcze pojawi się chyba jedna albo dwie nowe serie w maju, także no troszkę tego <laughs> będzie do grania. Nie wiem, jak ja się z tym wyrobię, ale jeśli coś już planuję, to raczej będę chciał to wykonać. Póki co Policja Simulator Patrol być może też się pojawi w maju albo w połowie maja. No nie obiecuję, zobaczymy. Zobaczymy, jak będziemy z tymi seriami stać i w ogóle. Jeśli uda mi się wszystko ogarnąć, to będzie dobrze. A ja... Hmm... A mi nic innego nie pozostaje jak... Hmm... Aha, jeszcze jedno. Yy, tak, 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 bo aktualnie jakie serie w ogóle zniknęły z, moje, z mojego kanału, to już wam mówię, to jest yy, Amnezja, Mroczny Obłęd, tak, to jest całkiem już zostało skasowane, usunięte i nie będzie tego nagrywania, bo to jest jak dla mnie zbyt straszna gra, może kiedyś w przyszłości się pojawi, ale nie wiadomo, się zobaczy. Jeśli chodzi o Bullies Horapion Edition, gra została jakby przerwana z racji tego, że na Windows dziesięć ta gra po prostu po dziesięciu do dwunastu minutach wywala do pulpitu i nie mam zamiaru po prostu od nowa to samo przechodzić, coś miałem nagrane, bo mi się gra wyłączyła w trakcie przerwania i póki co to póki nie kupię jakiegoś laptopa z Windowsem, nie wiem, siódemką, to po prostu nie będzie ta seria nagrywana i ona jest jakby aktualnie przerwana. Ale na pewno będzie sezon drugi z tej serii, ale to może z, w dalekiej przyszłości. Zobaczymy. Yy, I co, moi drodzy, no wiem, że w Call of Duty Black Ops jeden miał być zombie.
Ale no niestety yy, ta opcja w ogóle mi nie działa, dlatego z niej zrezygnowałem i no i tyle, no cóż mogę powiedzieć, no nie da się, ja nic nie będę na siłę kombinował, ale mam nadzieję, że w Black Ops dwa będzie tryb zombie, który z miłą chęcią będę wam chciał, chciał yy, pokazać. I na pewno jeszcze w, w maju dojdą do dwie, może trzy nowe serie, no zobaczymy, zobaczymy jak będziemy z czasem stać i w ogóle. No cóż, ja myślę, że to byłoby na tyle w tym, w tej tygodniówce. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie, za wysłuchanie, czy tam obejrzenie tej tygodniówki. Jeśli chcecie więcej tych tygodniówek, także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Albo jak macie jakieś propozycje co do gier, zobaczymy, piszcie, ja rozważę, dam wam znać. I prawdopodobnie i być może tygodniówka zamieni się może w miesiąc, miesięczniówkę. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. A mi nie pozostaje nic innego jak życzyć wam miłego i udanego dnia. Oraz pożegnać się z wami bardzo serdecznie, a więc do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.